Mamy potwierdzenie, że Jan Krzysztof Duda zagra w drużynie z Magnusem Carlsenem i wspólnie powalczą o Mistrzostwo Świata w szachach szybkich i błyskawicznych. I do tego trzeba powiedzieć, że szykuje się Dudzie kilka innych bardzo grubych imprez. Długo na to czekaliśmy. Pierwsza połowa tego roku była dosyć biedna pod względem występów Jana Krzysztofa Dudy. Właściwie mogliśmy go tylko śledzić w Titled Tuesdayach, a teraz zagra w Polanicy w ekstremalnie silnym turnieju. We wrześniu zagra na e, Olimpiadzie, już na październik szykują się e, też turnieje, a po drodze jeszcze w sierpniu drużynowe Mistrzostwa Świata w szachach szybkich i błyskawicznych. No więc po kolei. Jan Krzysztof Duda, były mistrz świata Anand oraz aktualna mistrzyni świata Ju Wenjun są wśród szesnastu szachistów, którzy wezmą udział w turnieju pucharowym W R Chess Masters Cup zaplanowanym na czternastego osiemnastego października w Londynie. Polak zagra również w ośmioosobowym turnieju W R Chess Masters w Dubaju, który odbędzie się trzydziestego pierwszego października trzeciego listopada. Trzecim turniejem z serii W R Chess Masters, tutaj niestety Jana Krzysztofa Dudy nie ma, będzie W R Chess Masters High Roller z wpisowym w wysokości jednego miliona dolarów, więc trzeba jasno powiedzieć, że dzieje się. Oprócz wspomnianych powyżej turniejów indywidualnych, Dudę zobaczymy również w drużynowych mistrzostwach świata FIDE w szachach szybkich i błyskawicznych dwa dwadzieścia cztery, które odbędą się w dniach pierwszego szóstego sierpnia w Düsseldorfie. Inauguracyjny turniej W R Masters, który odbył się w lutym dwa dwadzieścia trzy, wygrał Aronian, który pokonał w dogrywce pretendenta do tytułu mistrza świata Nepo oraz Gukesha. Gdy na początku dwa dwadzieścia cztery nie było żadnych informacji na temat ponownej organizacji imprezy, wydawało się, że może był to turniej jednego sezonu. Jednak teraz ogłoszono nie jedno, ale aż trzy wydarzenia. Co zrozumiałe, w centrum uwagi znalazł się turniej z wpisowym w wysokości miliona dolarów, w którym dzięki sponsorom zagrają Nepo, Caruana, Abdusatorow i Niemann. Dzięki temu główna nagroda wyniesie rekordowe dwa miliony dolarów. Tempo gry w turnieju High Roller wynosi piętnaście plus zero, bez dodatku czasowego, a to oznacza, że o tym, kto wygra dwa miliony dolarów, może zadecydować szalona, emocjonująca walka na niedoczasie. Tempo gry w dwóch pozostałych zawodach również jest nietypowe i ja sobie czytałem o tym pomyśle i mm, fajnie, że ten pomysł rzeczywiście będzie realizowany.
Interesujące tempo gry jest tak, sześćdziesiąt minut na pierwsze trzydzieści posunięć, później trzydzieści minut na kolejne dwadzieścia posunięć, więc wydaje mi się, że taka standardowa partia szachów, która zazwyczaj trwa około czterdziestu posunięć, no to właśnie będzie trwała trzy godziny. Natomiast jeżeli będzie to jakaś dłuższa końcówka, no to wtedy będą to cztery godziny i według mnie to jest idealne tempo gry. Zauważcie, że jak są robione na przykład filmy, no to w kinie te dwie i pół, trzy godziny idzie wysiedzieć, więcej, no to już ciężko i wydaje mi się, że w tym powinny się szachy zamykać. Takie trzygodzinne tempo to jest maksimum w zupełności wystarczające, żeby tenże turniej miał sens taki szachowy, żeby te partie były na wysokim poziomie, no ale też żeby nie zanudzić widzów. I tutaj gruba akcja, bo będą dwie partie klasyczne dziennie. No i tutaj zobaczcie, Jan Krzysztof Duda, aktualnie dwa siedemset trzydzieści trzy, będzie miał czwarty numer startowy. Tutaj będzie Nepo, Praggnanandhaa, Giri, M V L ostatnio z rankingiem sporo zjechał. Naprawdę bardzo silny turniej, no wszyscy zawodnicy powyżej dwa siedemset elo, klasa. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w turnieju W R Chess Masters wystąpiło dziesięciu zawodników, w dwa dwadzieścia cztery będzie ich ośmiu, a same zawody zostaną rozegrane w ciągu zaledwie czterech dni, więc naprawdę bardzo szybka akcja. No to widzowie musicie się szykować na jakieś siedmiu-ośmiogodzinne streamki. No dobrze, więc tutaj oczywiście na liście Nepo, Pragnon-, Praggnanandhaa, Giri, Duda. Jako ciekawostkę można dodać fakt, że średnia tego wieku wynosi trzydzieści lat, a jedynym przedstawicielem nowego pokolenia szachowych talentów jest Praggnanandhaa. No faktycznie, to dosyć starzy zawodnicy w tym turnieju. Jak był Superbet, Rapid i Blitz w Warszawie, to tam Duda był chyba drugim najstarszym zawodnikiem, co nie? Więc widać, że ta zmiana pokoleniowa faktycznie następuje. Przy okazji tego turnieju warto wspomnieć o cyklu FIDE, w którym zawodnicy rywalizują o punkty i miejsce w turnieju kandydatów dwa dwadzieścia sześć, mającym wyłonić kolejnego pretendenta do tytułu Mistrza Świata. Za zajęcie pierwszego miejsca w turnieju gracz może otrzymać aż dwadzieścia sześć punktów, czyli o punkt mniej niż Gukesh za zwycięstwo turnieju kandydatów. Więc zobaczcie, jak idiotyczny, zobaczcie, jak idiotyczny jest to system. Jakiś losowy turnieik zorganizowany przez prywatną osobę, ma tak prawie tak samą wartość jak turniej kandydatów, do którego giga ciężko się dostać w ogóle, a wygrać, no to już totalny odlot, więc no ten system, ten cykl FIDE jest naprawdę bardzo, bardzo głupi. Oczywiście, no nie umniejszając, no ten turniej będzie naprawdę bardzo silny, no ale nie jest to turniej kandydatów, tak? Zwycięzca drugiego turnieju W R Chess Masters Cup zdobędzie aż dwadzieścia siedem i pół punkta, ponieważ na pierwszych ośmiu miejscach startowych znajdują się jeszcze silniejsi zawodnicy. Okej, czyli się tutaj liczy pierwsza ósemka. Jan Krzysztof Duda będzie miał siódme miejsce na liście startowej. O kurczę, Dubow, Dubow prawie z dwa tysiące siedemset zleciał, na skraju jest. W turnieju pucharowym weźmie udział czterech zawodników, którzy obecnie znajdują się w pierwszej dziesiątce rankingu na żywo, czyli będący na fali Arjun Erigaisi. Do powrotu do gry skusił się również piętnasty mistrz świata w szachach Anand. Ile ma Anand lat? pięćdziesiąt cztery chyba. I, i zobaczcie, jak potężny... Tak, pięćdziesiąt cztery lata, dwa tysiące siedemset pięćdziesiąt elo utrzymuje. Niesamowite. Format rozgrywek to turniej pucharowy, w którym zawodnicy grają dwie partie yy, szachów klasycznych, po których w razie potrzeby następuje Armagedon z licytacją. Wow! Okej, no to to będzie naprawdę bardzo emocjonujące wydarzenie, to na sto procent. Kurczę, dwie partie szachów klasycznych dziennie, jeszcze Armagedonik. No to przy tym tempie gry, drodzy widzowie, no myślę, że tak lekko licząc, możemy się szykować na jakieś osiem dziewięć godzin wrażeń szachowych dziennie. E, także naprawdę grubo. E, no i teraz drużynowe Mistrzostwa Świata FIDE w szachach szybkich, to było w zeszłym roku, a teraz jeszcze dodatkowo dodane zostały szachy błyskawiczne. Pierwszy, szóstego sierpnia, więc tutaj oczywiście sobie wpisujcie już w kalendarze. Jan Krzysztof Duda będzie grał w drużynie z Carlsenem na sto pięćdziesiąt procent. Będziemy ten turniej śledzili na żywo. No i teraz w sumie skąd to W R? Litery W R w nazwie twórni-, turniejów pochodzą od inicjałów Wadima Rosensteina, biznesmena, który jako dziecko przeprowadził się z rodziną z Rosji do Niemiec. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jego firma W R Logistics była głównym sponsorem drużynowych Mistrzostw Świata FIDE w szachach szybkich, które odbyły się w Düsseldorfie. W każdej drużynie musiał wystąpić jeden amator. Muszę powiedzieć, że dosyć ciekawy był to format, no bo wiadomo, W takich mistrzostwach świata zazwyczaj wygrywa drużyna samych arcymistrzów, a tutaj trochę łatwiej było o sponsorów, tak? Bo sponsor danej drużyny no też mógł w tej drużynie wystąpić i e, takie coś miało e, naprawdę bardzo dużo sensu pod takim względem czysto marketingowym. No i tak nawiasem mówiąc, ta drużyna e, organizatora, e, czyli właśnie W R, e, W R-a, czyli tego Wadima Rosensteina wygrała. No tak jak widzicie, Jan Krzysztof Duda tutaj był w ekipie. No trzeba powiedzieć, że gość zmontował naprawdę bardzo, bardzo silną ekipę. dwa siedemset, dwa siedemset, dwa siedemset, dwa siedemset, dwa siedemset, dwa siedemset, dwa sześćset, dwa sześćset i Kosteniuk to chyba dwa pięćset kilkadziesiąt. Także naprawdę bardzo, bardzo mocna ekipa. W tym roku Rosenstein ma doskonałą szansę nie tylko na obronę tego tytułu, ale także na zdobycie nowego. Ponieważ no, chodzi tutaj oczywiście o ten tytuł w szachach błyskawicznych. Ponieważ do skład, składu ekipy W R Chess Team dołączył najwyżej notowany zawodnik na świecie, G M Magnus Carlsen, a oprócz rozgrywek w szachach szybkich odbędą się również drużynowe mistrzostwa świata w szachach błyskawicznych. Tym razem głównym sponsorem nie jest, nie jest W R Logistics, ale inny główny nowy sponsor FIDE, firma Freedom Holding, której dyrektor generalny Timur, e, Timur Turlow po inwazji Rosji na Ukrainę zrzekł się rosyjskiego obywatelstwa i przyjął obywatelstwo Kazachstanu. Zawody odbędą się w dniach pierwszego szóstego sierpnia w Astanie w Kazachstanie, a drużyną, na którą z pewnością warto będzie zwrócić uwagę, będzie Team China, w której składzie znajdą się zarówno aktualny mistrz świata Ding Liren, jak i aktualna mistrzyni świata kobiet Ju Wenjun. No to tutaj też szykuje się naprawdę, naprawdę silna ekipa. Kurczę, no pierwsza połowa tego roku, no dobrze wiecie, że ja lubię te Titled Tuesday. Naprawdę naparzanie tych Titled Tuesdayów, śledzenie jak tam Duda kosi rywali, to jest bardzo przyjemne, ale Jednak no, chciałoby się zobaczyć jakiś tam, wiecie, występ Dudy w takim potężnym turnieju. No i teraz pierwsza połowa tego roku dosyć bida pod względem potężnych turniejów, ale druga połowa roku to jeden za drugim naprawdę silne turnieje, czyli zauważcie, że jeszcze Polanica Zdrój, sześćdziesiąty turniej, co roku ten turniej się odbywa. I tutaj zobaczcie, zobaczcie, jak potężny musi być turniej, w którym Mateusz Bartel jest najniżej notowanym zawodnikiem. Czajcie to? E, Tutaj średni ranking prawie dwa tysiące siedemset. E, Nie sprawdziłem statystyk, ale no jestem prawie pewien, że będzie to najsilniejszy turniej w historii Polski. No, nie kojarzę, żeby jak, jakiś turniej z tak wysokim średnim rankingiem odbywał się na terenie naszego kraju. No i tutaj Jan Krzysztof Duda będzie, będzie oczywiście liderem listy startowej. Zobaczymy, jak sobie poradzi. No, na pewno nie będzie lekko, ale wcześniej, przed tym turniejem będzie miał rozgrzewkę dwa tygodnie wcześniej, no dziesięć dni wcześniej w Kazachstanie, także tam w drużynie z Carlsenem Jan Krzysztof Duda się rozgrzeje, no i później leci do Polanicy, a później we wrześniu od razu będzie, jakoś w połowie września jest olimpiada szachowa, no więc myślę, że też oczywiście Jan Krzysztof Duda wystąpi, choć jeszcze polska drużyna, polska ekipa na ten turniej nie została ogłoszona. No i później w październiku też mnóstwo się dzieje, a jeszcze trzeba dodać, że Jan Krzysztof Duda zagra w Speed Chess Championship, turniej internetowy, do którego Janek awansował z Titled Tuesdayów, więc naprawdę będzie co oglądać. A tak przy tej okazji wspomnę, że po tym potężnym turnieju w Polanicy Mateusz Bartel się jeszcze wybiera na mniej potężny, ale też bardzo zacny turniej na tysiąc osób do Lublina. Tak jak widzicie, Mateusz tutaj otwiera listę startową. Póki co mamy sto sześćdziesiąt osiem osób, ale myślę, że do sierpnia ten tysiąc będzie. Także cóż, oczywiście bardzo serdecznie zapraszam.